Na ziemię łukowską ponownie zawitał Lotto Poland Bike Marathon, organizowany od czternastu lat kolarski cykl wyścigów amatorów na rowerach górskich. Dziesiąty etap tej imprezy wystartował trzeciego września w gminie Stoczek Łukowski. Sygnałem do startu głównego wyścigu był wystrzał armatni przypominający bitwę pod Stoczkiem.
Gmina Stoczek Łukowski. Wielkie brawa dla Stoczka!
Organizatorzy przygotowali dwie trasy dla dorosłych uczestników: mini trzydzieści sześć kilometrów oraz max sześćdziesiąt osiem kilometrów. Ponadto na krótszych dystansach startowali uczniowie szkół podstawowych i przedszkolaki.
Lotto Poland Bike Marathon, pierwszy raz w gminie Stoczek Łukowski, w przepięknej Starej Róży. Debiut absolutny, pierwszy raz tutaj w piętnastoletniej historii cyklu organizowanego przez Grzegorza Weissa. Debiut fenomenalny, frekwencja fantastyczna. czterystu kolarzy, to robi wrażenie, no bo to jeszcze wakacje. Fantastyczne miejsce przede wszystkim. Ja już abstrahuję od y, poziomu sportowego, bo tu przyjechali najlepsi kolarze, amatorzy M T B z całej Polski, ale przede wszystkim gościnność mieszkańców ziemi łukowskiej jest fenomenalna, praktycznie niespotykana. Robimy już ponad dwieście pięćdziesiąt maratonów i powiem szczerze, jesteśmy zauroczeni, zakochani w tym miejscu, życzliwością, zaangażowaniem, serdecznością. Trzy koła gospodyń kół wiejskich z gminy Stoczek Łukowski, L G D Razem, sery tutaj od pani Roszy, fantastyczne specjały, dziczyzna w kociołkach. Jesteśmy po prostu zauroczeni, zafascynowani tym miejscem. Rozmawiałem z kolarzami, wszyscy są zachwyceni trasą.
Nie bez powodu tutaj jesteśmy w gminie Stoczek Łukowski, gdyż tereny, które tutaj nas otaczają, które są, no pozwalają na wyjątkowy zrobić, zorganizować maraton. No i tak żeśmy też właśnie zrobili, że trasa została tak wytyczona, żeby kolarze mogli czuć się zadowoleni z jazdy na rowerze. Udało nam się to, można powiedzieć, wspólnie tutaj z władzami gminy Stoczek Łukowski, pan wójt tutaj i pracownicy pana wójta, którzy no, stanęli na wysokości zadania, bo też trzeba było zabezpieczyć odcinki, przecięcia ulic, przecięcia dróg. No wyszło to, można powiedzieć, przy całej współpracy, ja bym powiedział, że idealnie, więc cieszymy się bardzo, że ta współpraca jest nawiązana i na pewno Będziemy starać się, żeby za rok tutaj przyjechać.
Gospodarzem zawodów był wójt gminy Stoczek Łukowski Marek Czub.
Gościmy wielu, wielu gości z różnych miejsc Polski. To są miłośnicy rowerów, to są kolarze górscy, to są, to są osoby, które przyjechały tutaj po to, aby zobaczyć ten ładny nasz teren. Chcemy promować taki zdrowy sposób życia, rowerowy, a nie samochodowy czy też motocyklowy. Chcemy, żeby przyjeżdżali do nas turyści, żeby poruszali się po naszej gminie, poznawali ją, docelowo być może tutaj osiedlili się. I wreszcie ta część historyczna. Jesteśmy we wrześniu, wrzesień trzydzieści dziewięć, okres tragiczny w historii Polski, wybuch drugiej wojny światowej, ale też o tyle pozytywny, że tutaj zrodziło się wielu patriotów, wielu żołnierzy, tych, którzy walczyli w obronie Polski, zwłaszcza jeśli chodzi o tak zwanych kasantów Ostoi, żołnierzy Armii Krajowej, którzy tutaj w pobliskiej Jacie mieli swój obóz, którzy swoją postawą pokazywali, jak można służyć ojczyźnie, jak można służyć Polsce. Im też dedykujemy dzisiejsze spotkanie, dzisiejszy maraton pamięci kasantów Ostoi.
W organizację włączyła się również lokalna grupa działania Razem.
My jako stowarzyszenie, które zajmuje się promocją ziemi łukowskiej, jej walorów turystycznych, oczywiście z przyjemnością zostaliśmy współorganizatorem i jesteśmy tu ze swoim stoiskiem. Promujemy szlak ziemi łukowskiej, jego walory turystyczne, historyczne. Bardzo duże zainteresowanie, bardzo dużo map rozdanych. Goście spoza naszego terenu obiecali, że przyjadą, zobaczą miejsce urodzenia Henryka Sienkiewicza, czy ostatniej bitwy obron- wojny obronnej kampanii wrześniowej, czyli Wolę Głoską, rezerwat Jata i pozostałe nasze atrakcje na całym szlaku ziemi łukowskiej.
Patronat nad imprezą miał znany ze sportowej aktywności poseł Sławomir Skwarek.
No dzisiaj po prostu gmina Stoczek Łukowski jest stolicą młodzieżową polskiego kolarstwa M T B, tak ładnie nazywając. No i oczywiście jest to świetna promocja ziemi łukowskiej, bo znajdujemy się na szlaku ziemi łukowskiej, na szlaku, który właśnie z panem wójtem, z lokalną grupą działania tworzyliśmy. Tu przez te okolice przebiega jedna z odnóg czerwonego szlaku ziemi łukowskiej, przepięknego. Zapraszamy Państwa. Ja mogę się tu zobowiązać Państwu, że w następnej, drugiej edycji osobiście wystąpię i to na najdłuższym dystansie. Tylko dlatego, że dzisiaj jest kilka imprez, nie mogłem wziąć osobiście właśnie udziału w tej pięknej imprezie.
Uroki trasy podkreślał główny organizator zawodów, były kolarz zawodowy Grzegorz Weiss.
Jeżeli chodzi o trasy, no to trasy są bardzo selektywne. Mamy dużo górek, dużo podjazdów, dużo zjazdów, dużo fajnych, ciekawych single tracków, dużo duktów takich leśnych, przepięknych, tereny nad stawami, tereny nad rzeką Świder, więc na pewno jest to bardzo urokliwe.
Również kolarze chwalili organizację i miejsce rozgrywania zawodów.
Bardzo fajny, bardzo fajny etap, e, różnorodny.
Walczyłem o życie, jak to zawsze, mam inne priorytety, żeby dojechać, ale etap naprawdę warty tutaj przyjechania pod Warszawy, żeby wziąć udział. Także szacun, coraz lepsza impreza.
Było ciężko, ale przyjemnie. No, można powiedzieć, że fajna, taka bardzo urozmaicona, dużo zjazdów. Prędkość przyzwoita.
Ciężki teren, dużo piachu, podjazdy naprawdę takie konkretne, więc wyciśnięte z terenu wszystko. Było super. Jestem zadowolony. Mini dobrze poszło, sektor drugi utrzymany, także jest fajnie. Trasa świetna.
Trasa nie była łatwa, ciężka, ale ciekawa, ciekawa. Podoba mi się ten stoczek. No zaskoczyło mnie, te góry mnie zaskoczyły, wąwozy mnie zaskoczyły, że tutaj takie są. Ta przepaść w dół, żeśmy jechali. No i trzeba było przez Świder przejść piechotą.
Bardzo fajna trasa, y, chyba jedna z najlepszych z Poland Bike'a, bardzo szybka y, i sympatyczna, <laughs> mało górek, także spokojnie. Zwątpienie było, jak gumę złapałem to <laughs> na kilometr przed metą, ale udało się, doprowadziłem rower do mety, dobre miejsce zająłem, także nie jest źle.
To bardzo fajna, kurczę, wymagająca, dużo podjazdów takich trudnych, długich, może nie, nie, nie stromych, ale strasznie męczących. Super zjazdy. No, byłem wykończony, tak, ale awansik do czwartego sektora z piątego, także super. Polecam serdecznie.
Nie no super, bardzo fajna trasa, wymagająca, bardzo zróżnicowana i szybkie kawałki, techniczne podjazdy, zjazdy, wszystko było, także super.
Trasa bardzo miło mnie zaskoczyła. Nie było długich, przelotowych, płaskich, tylko całkiem przyjemna jazda. Trasa, po, trasa pofałdowana.
No, bardzo ładnie, ciężko bardzo było, temperatura, było bardzo sucho, ciężko, bardzo dużo gęstego piachu, podjazdy praktycznie jak na trasach X C. Ale udało się na szczęście dojechać piętnasty Open, trzeci w kategorii.
Główny wyścig na dystansie sześćdziesięciu ośmiu kilometrów wygrał Łukasz Góralewski z Wyszkowa, zaś wśród kobiet pierwsze miejsce zajęła Urszula Lewandowska.
Nikt nie trafił czasu zwycięzcy w naszym konkursie. Pomyłka około piętnaście dwadzieścia minut. Wydawało się, że może być tak szybko, łatwo i przyjemnie, no bo przecież to nie góry, a tutaj są takie pomyłki. Nikt nie wziął pod uwagę trudności tego terenu, falistego, pofałdowanego, pogórkowatego, rezerwaty Kulak, Dąbrowy Seroczyńskie, cała malownicza Dolina Świdra, pofałdowany teren, góra, dół, góra, dół. To nie są wysokie góry, ale to jest taki interwał, czyli takie szybkie, sztywne zjazdy i podjazdy, wykańczające, ale to kolarze uwielbiają. Wracamy tu za rok.